Karl jedzie do Pier sześćdziesiąt dziewięć. Nad jego głową widzi szwagra, to od razu do niego biegnie w nadziei na rozwój sytuacji. Cezar znowu daje Karolowi broń, tym razem snajperkę. Na dachu Pier sześćdziesiąt dziewięć stoją wrodzy kolesie, a z Czarkiem kontaktuje się ktoś z Triad i Azjaci przyjeżdżają na miejsce spotkania. C J musi zestrzelić stamtąd ludzi T-Bone'a i to właśnie robi. Triady są bezpieczne. Teraz widzimy, jak na miejsce przychodzi T-Bone, Ryder, ale zdziwieni chłopcy nie widzą nigdzie Toreno. Przylatuje jakiś helikopter, ale nagle zwiewa, jak widzi trupy na dachu, a cała reszta wdaje się w strzelaninę. Bohater szybko schodzi na dół i przeciera się przez zastępy gangusów. W sumie to nie widzi T-Bone'a za krzakami, ale wielka jebana strzałka zdradza jego miejsce i Carlito wali tam na oślep, aż udaje mu się ukatrupić tego chuja. W cutscence Mendez chodzi jak najebany i wypada za płot do wody. W tym samym czasie Ryder spierdala do wody jak przed pszczołami i zazwyczaj goniłem za nim i tak dalej, ale naoglądałem się filmików w internecie i po prostu zajebałem z bazy i chuj. Żegnaj, zdradziecki bracie, trochę cię szkoda. Misja wykonana.